Czajcie to? Chłop chce wygrać mój samochód, więc się ścigamy o, na, o mój samochód tak naprawdę i o jego i zobaczymy, kto wygra. I co myślisz, że wygrasz, młody? Powiedział? Oczywiście, że tak, dawaj, nie ma czasu. Zobaczymy, wsiadaj do fury, powiedział. Dobra, lecimy od razu do fury i na trzy cztery zaczynamy. I uwaga! Go! Ha! Jest, jestem lepszy, jestem lepszy, ścigamy się, uwaga, zobaczymy, czy tak naprawdę mnie wyścignie. No zobaczcie, on chce się ścigać w ogóle ze mną z takim samochodem, co on ma. Przecież on przegrał od razu, zobacz, wolniejszy ogólnie. Jestem ciekaw, zaraz koniec trasy będzie, więc powinienem tutaj wygrać. Czekajcie, dobra, jedziemy tutaj. I uwaga, uwaga, ostatnia chyba proste tak naprawdę zostały, ale chyba jeszcze nie, a jeszcze tu skręcimy, dobra. Ej, nie, on mnie wyprzedza, co jest grane? Ej, on mnie wyprzedził, on ma chyba jakiś, nie wiem, nie wiadomo, jakiś silnik tam w tym samochodzie, ale dobra, jeszcze nadgonimy go, nadgonimy go. Odpalamy teraz w tym momencie nitro i lecimy, nadgonimy go, patrzcie. Uuu, ha, jest, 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 jesteśmy szybsi, jesteśmy szybsi. Dobra, już mi się skończyło ten nitro, więc jadę znowu na sześćdziesiąt na godzinę, ale mówię, dobra, muszę tutaj skrócić, muszę tutaj skrócić, o nie, tu jest ostatnie proste, to jest ostatnie, już jesteśmy na mecie, ja nie wiem, czy mi się uda go wyprzedzić. Czekajcie, skrócę tutaj, skrócę tutaj, dobra, skrócę, o nie, on i tak i tak wygrał, o nie, przecież, przecież ja przegrałem moje auto, co jest grane, nie, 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 nie. No nie wierzę w to, ha, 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 powiedział, oddawaj furę, no dobra, masz. No dobra, to twoja fura teraz w tym momencie, rozumiecie, to przegrałem furę, ale jeszcze się na nim odegram. Jeszcze wrócę. Kiedyś jeszcze spróbuj. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, uda mi się. Musimy teraz znaleźć na pewno jakąś furę albo może kogoś, kto mi pomoże na pewno jeździć od niego lepiej, no bo tak naprawdę nie mam co teraz zrobić ze sobą, ale na pewno uda mi się jeszcze, jeszcze go dogonić. Dobra, słyszałem, że tutaj jest naprawdę jeden nauczyciel, który w Brookhaven może mi pomóc tak naprawdę, nauczyć mnie, jak prowadzić auto i wreszcie może mi się uda zwyciężyć ten wyścig, no bo niestety, no dalej płaczę za tym samochodem, muszę jeździć jakimś rowerem, więc nie ma co w ogóle przedłużać, tylko jedźmy od razu, zapytajmy się, czy nauczy mnie chociaż prowadzić i dzięki temu mo- mogę zwyciężyć i po prostu yy, oddam mu tamte drugie auto, jeżeli wygramy. To muszę się go w ogóle zapytać, czy on będzie chciał w ogóle. Widzicie, jaki on ma samochód? Dobra, zapytamy się go. Cześć. Cześć, cześć, cześć. Powiedział, o siemka, co ciebie sprowadza do mnie? Mam pytanie, pomożesz mi? To jest najważniejsze pytanie, czy mi pomoże. W czym chciałbym, żeby, żeby, w czym chciałbyś, żebym ci pomógł? Powiedział, nie potrafię jeździć, przegrałem auto. I czy, czy nauczysz mnie jeździć? Napiszę do niego. Czy nauczysz mnie jeździć? Zapytałem.
O kurde, chłopie, to słaba sprawa, jasne, pomogę ci, ja nie mogę. Zapytam się, czy by wziął w zakład swoje auto i że jak wygramy, to oddam mu jedno auto. Zapytałem, czy dasz mi swoje auto z, yy, w zakład? Jak wygramy, oddam ci jedno auto. Będziesz na plus, jeżeli mnie nauczysz i weźmiesz swoje auto, jeżeli jesteś takim, takim dobrym nauczycielem. Jestem ciekaw, czy na pewno będzie w ogóle się zgodzi, ale liczę, że się zgodzi. No to go. Hmm, no dobra, ale musimy ciebie dobrze nauczyć śmigać. Okej, to zaczynajmy, okej. Okej, to zaczynajmy. Od razu zaczynajmy, nie ma co w ogóle w ten. Wsiadaj do fury i ja ciebie poprowadzę. Dobra, dobra, uczymy się jeździć. W ogóle pierwszy raz widzę taką mega furę, co jest grane. Ej, na pewno nią wygramy. Dobra, co mam teraz robić? Dobra, to ja po prostu jeżdżę. Pamiętaj, najważniejsze to gaz. Okej, a no dobra, no to zobaczymy wtedy. Ej, dobra, jak to mega szybko walisz gaz na fulla. Dobra, no to walę gaz na fulla. Jestem ciekaw, czy wtedy, o kurde, i ja, zero hamulców, dobra, to zero hamulców bez hamowania, rozumiem, okej. Czyli muszę jakby pamiętać o tym, żeby cały czas dawać gaz na fulla i nie ścinać zakrętów i być jak najszybszy i dzięki temu może osiągnę jakby sukces dzięki temu. Nie ma co hamować, dzięki temu utrzymasz prędkość. Ej, dobra, to jest naprawdę dobra porada. Nie ma co hamować, bo dzięki temu nie tracimy prędkość. Ej, to jest naprawdę mega mocne. Nigdy nie wiedziałem o takiej poradzie, ale dzięki temu może naprawdę będę mega dobrze jeździł i ten wyścig, który będzie wieczorem, uda mi się zwyciężyć i zdobędę swoje auto znowu z powrotem. Chyba już jestem tak... A wszystkie zakręty w Brookhaven są tak, yy, tak zawsze, że się... Yy, że zawsze się zmieścisz. Dobra, zawsze się zmieszczę, zmieszczę, jeżeli są, są takie zakręty. No dobra, bo ja zawsze hamowałem, bo myślałem, że się nie zmieszczę, ale jak widzę, no to patrzcie, teraz je zahamuję. Ty, jak dobrze się zmieściłem, co jest grane? Ej, naprawdę nie trzeba hamować i może przez to ja przegrałem, rozumiecie? To przez to ja przegrałem. Chyba jestem w ogóle, więc nie bój się, wygramy ten wyścig. Ej, jestem chyba naprawdę gotowy, żeby po, po prostu pokonać go. Mi się zdaje, że na pewno jestem już dobrym, dobrym, dobry w to, co teraz tutaj robię, więc no nie ma co, trzeba od razu się umówić na wyścig. Piszę do niego, że jestem gotowy. Ej, dobra, jestem na pewno gotowy. Zapytam się go, jestem gotowy? I jestem ciekaw, co mi odpisze tak naprawdę. Poszło ci nieźle, myślę, że możemy spróbować. Dobra, ej, czyli jak, jeżeli, jeżeli on myśli, że możemy to spróbować, no to ja mu wierzę, więc i tak i, i tylko i wyłącznie teraz trzeba spróbować ten wyścig wygrać i nie ma co w ogóle myśleć o tym, tylko trzeba się z nim umówić i wygrać ten wyścig. Serio, to bierz to auto i leć. Ej, a nie, nie pojedziesz ze mną? No dobra, pojadę sam, dobra, pojadę sam, to pojadę sam.
To pojadę sam i wrócę z autem dla ciebie. Jestem ciekaw, co odpisze. O, napisał. Pamiętaj, żeby, żeby do mnie zadzwonić, czy straciłem auto. <laughs> Hehehe. Ej, on naprawdę we mnie wierzy. On naprawdę we mnie wierzy. Dobra, to ja biorę to auto i lecę tak naprawdę. Trzymaj kciuki, trzymaj kciuki oczywiście, mordeczko. Dobra, lecimy, lecimy od razu na ten wyścig. Wieczorem będzie ten wyścig, więc musimy od razu cisnąć na ten wyścig. Dobra, to jest ten wyścig. Napiszę mu teraz. Dobra, ścigamy się, ja daję najlepsze auto w Brookhaven, a ty te dwa wygra- wygrane bierze wszystko. I to jest najważniejszy mój wyścig tak naprawdę. Jesteś gotowy na, strac- na stracenie kolejnego autka? Oczywiście, że nie stracę. Dawaj, jestem gotowy. Po, po, dobra, powiedział, dobra, przyjmuję zakład, to auto będzie moje. A ja napisałem, jestem gotowy, nie stracę, ty nie będziesz miał auta. Dobra, lecimy, nie ma co w ogóle przedłużać, dawaj, lecimy, od razu się ścigamy. Jestem ciekaw, czy teraz wygram, oczywiście mi się zdaje, że teraz wygram. Dobra, bierzemy kolejny raz tą samą trac- trasę i po prostu na trzy, dwa, jeden, niech on powie. Yy, powiedz, kiedy jesteś gotowy wtedy. Zobaczymy teraz, kto wygra tak naprawdę. Dobra, trzy, jeden i go! Dobra. Teraz musi mi się udać. Muszę zapamiętać to, co mi mówił cały czas ten mój trener, tak jakby, czyli że nie mogę w ogóle yy, da dawać hamulca. Zobaczycie, że teraz wygram. Muszę uważać na zakręty, ale nie daję w ogóle hamulca. Cały czas jadę dalej. Zobaczcie, na razie wygrywam i jest naprawdę to dobry moment, żeby jakby zwyciężyć. Pierwszy raz uda mi się może zwyciężyć i dzięki temu będę mieć samochód z powrotem i zacznę się ścigać na naprawdę na najwyższym poziomie. Teraz w tym momencie się ścigamy i zobaczycie, że wygram. Wygram to auto i zrobię to tylko i wyłącznie, żeby pokazać, że trzeba w siebie wierzyć i można naprawdę osiągnąć dużo. Zobaczcie, on wtedy tutaj prawie mnie wy, tak naprawdę wyprzedził, a dalej nie może, nie może mnie złapać. Ej, jest, jest, udało mu się, udało mi się, on naprawdę wywalił się, wywalił się, rozumiecie, to wywalił się, więc teraz to jest mój moment, żeby, żeby po prostu uciec jak najdalej i żeby, żeby mnie nie dogonił. Ej, on w ogóle płonie, co jest tam grane? Czekajcie, on w ogóle płonie. Co jest grane? Ej, on naprawdę wziął na serio sobie ten wyścig, ale ja zwyciężę. Już nie, na pewno już, już nie stracę tego i na pewno uda mi się wygrać. Zobaczcie, ostatnia prosta, a ten dalej mnie tam goni, rozumiecie to? Ej, upadł, ej, spadł, dobra, to jest ten moment, to jest ten moment. On tak naprawdę próbował mnie wyprzedzić i oszukać, ale zobaczcie, nie udało mu się, bo, bo wywalił się tak naprawdę, więc zobaczcie, nawet go nie ma blisko za mną, więc uda mi się to wygrać, udało mi się wygrać. Ej, zobaczcie, on mnie jednak goni, ej, on jest naprawdę szybki, on jest naprawdę szybki, on mnie goni. Dobra, musimy jak najszybciej teraz dojść do mety. Nie skracamy tutaj, tylko jedziemy jak najlepszą drogą, jak najszybciej i tak naprawdę musi, musi mi się udać. Ej, gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Ej, dobra, cały czas jest z tyłu, dobra, to jest ten moment, kiedy wygram te auta, rozumiecie to? Udało mi się wygrać, udało mi się. Ja nie mogę, udało mi się wygrać, dawaj te wszystkie teraz auto. Co jest? Rozwalił się cały, ej, ale to jest moje auto, wysiadaj z mojego auta.
Rozwaliłeś moje auto, rozumiesz to? Rozwaliłeś moje auto. Dobra, wygrałeś. No powiedział, dobra, wygrałeś, rozumiem, bierz tego grata. No i tamte też auto biorę, już idę po swoje też auto, więc, więc tak naprawdę udało się, rozumiecie to? Mam trzy auta, mam trzy auta, więc zobaczcie, trzeba się, tak naprawdę trzeba wierzyć, udało mi się wygrać dzięki trenerowi i tak naprawdę pokazaniu tego, jak trzeba powinno jeździć autem, więc jeżeli wy byście chcieli też się nauczyć, to musicie właśnie mieć takiego trenera jak ja, więc subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie auto, a przypnę wam serduszko, dziękuję za oglądanie, dziękuję, że trzymaliście, patrzcie, jak płaczę, dziękuję, że trzymaliście kciuki, elo, elo.